Mowa po dziewiątej.
A będziemy rozmawiać z posłem Jackiem Kurzępą, posłem Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Troszkę podsuniemy mikrofon i już pytamy o <laughs> nowy rok. Nowy rok niesie pełne, pełen jest wyzwań, to prawda. Pytanie, czy politycy głowią się dwoją i troją, bo wcześniej musieli się głowić, dwoić i troić nad uchwalaniem budżetu i nad jego spięciem. Czy także będziecie państwo głowić się, dwoić i troić, żeby nam, Polakom, żyło się przez ten chociażby najbliższy rok trochę lepiej niż w zeszłym?
Z pewnością tak, bo taka jest natura polityki, że troszczy się o dobro wspólne, czyli o wspólnotę narodu i wspólnotę ojczyzny. I to oczywiście bardzo takie poważne sformułowanie. Natomiast jeśli pan redaktor pozwoli, w związku z tym, że po raz pierwszy w tym roku jestem tutaj w redakcji Radia Zielona Góra, chciałbym zielonogórzanom, wszystkim paniom i panom, młodym i dojrzałym wiekiem złożyć najserdeczniejsze życzenia zarówno jesteśmy w oktawie Bożego Narodzenia, świąt Bożego Narodzenia, jak i Nowego Roku. Niech się ten rok nam pogodnie rozwija. Bądźmy przede wszystkim zdrowi i oczywiście e, życzliwi wobec siebie. I tutaj jeśli wracam do pytania pana redaktora o troskę polityków o dobro wspólne, o rzeczywistość naszej niepodległej, to ta troska musi oczywiście być związana z poczuciem odpowiedzialności za decyzje, za rozwiązania, które będziemy proponować. I chciałbym zwrócić radiosłuchaczom uwagę, że te wszystkie programy, które do tej pory rozsialiśmy tak szczodrą ręką po samorządach, po całej Polsce, również Zielona Góra jest niebywale takim bogatym beneficjentem programów Polskiego Ładu na przykład, to przecież to się działo w roku ubiegłym, poza ubiegłym, czyli nie była to tak zwana kiełbasa wyborcza. My po prostu realizujemy swój program, z którym przyszliśmy do wyborów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Chcemy to kontynuować i jeszcze się te, to wieczko związane z założeniami programowymi nie domknęło.
A dlatego o to pytam, bo jest rok wyborczy, to prawda, więc o tą odpowiedzialność polityków pytam za słowa i potem będzie można państwa rozliczyć przy urnach wyborczych, a z drugiej strony to skoro rozmawiamy o, o kadencji, to to nie była najprostsza kadencja, chyba żadne, żadnemu rządowi się nie przydarzyło rządzić w czasie pandemii i w czasie wojny.
Tak. Mhm. Tak, to jest bardzo spektakularny czas. My w swojej osobistej biografii, każda z ze słuchaczek czy słuchaczy może, podsumowując miniony rok, ale też i ostatnie dwa lata chociażby, pokazać rozmaite tąpnięcia, które się dokonały w naszym życiu. A we w życiu, w życiu wspólnotowym, społecznym również tego doświadczaliśmy. Czas pandemii to jest również czas pewnego zróżnicowania poglądów na temat istoty zarazy. Czy ona jest prawdziwą, czy też jest sztucznie wygenerowaną i tak dalej. I to jest na przykład jeden z zupełnie nieoczywistych, ale jednak obszarów różnicujących Polaków. Czas wojny rosyjsko-ukraińskiej, nasza niebywała, piękna postawa Polaków, solidarność i pomocniczość wobec braci Ukraińców również pokazuje, że część ze środowisk politycznych uważa, że to nie jest w interesie Polski, żeby pakować drzwi między framugę, czyli pchać się w paszczę lwa rosyjskiego z niepokojem o to, że może się łapą machnąć i Polsce zagrozić. E, czyli mamy drugi obszar pewnej kontrowersji i niepokojów. Ale przecież przez te doświadczenia dwóch lat rozmaitych kryzysów okazuje się, że Polska w dalszym ciągu jest bezpieczna, że rząd Zjednoczonej Prawicy i premier Morawiecki, premier Mariusz Błaszczak i cała gama działań związanych z obronnością, z dofinansowaniem, z dosprzętowieniem, najnowocześniejszym sprzętem wojskowym, militarnym powoduje, że to poczucie bezpieczeństwa jest. I to są realne dokonania.
O poczuć.
To są realne dokonania. I tutaj, panie redaktorze, powiedziałeś odpowiedzialność. Ze względu na odpowiedzialność za bezpieczeństwo Polaków dokonujemy tak istotnych przesunięć budżetowych. Dokonujemy tak istotnych zwiększeń w zakresie zakupów obronnych.
No to ja zapytam o to bezpieczeństwo finansowe Polaków. Czy konieczność przesunięcia właśnie tych pieniędzy na zbrojenie, i tu chyba mało kto powie, że to nie jest nam potrzebne, a mówił pan, że y, czy my chcemy się pchać do wojny. No siłą rzeczy skutki tej wojny nas dotykają, także te finansowe. No dziś y, chociażby mamy zwiększony V A T już na stacjach benzynowych, nie wiem, czy pan już tankował.
Ja za chwilę to uczynię z niepokojem niestety.
No więc właśnie, też zobaczę, co tam się dzieje. W każdym razie y, wrócę do pytania i chodzi mi o to, że czy my możemy czuć się bezpiecznie także pod kątem finansowym? W listopad, to prawda, za listopad mamy nadwyżkę budżetową. Wydawałoby się w trudnych czasach budżet jednak da się spiąć. Natomiast czy to ten rok nie budzi takiej niepewności? Zbrójmy się, no ale co z tymi właśnie świadczeniami społecznymi, co z tymi finansami na rozwój?
Jeśli Państwo pamiętacie, a pewno byliście też uważnymi słuchaczami wystąpień podsumowujących rok ubiegły i anonsujących działania rządu na rok bieżący, chociażby pani minister Maląg w stu procentach potwierdza podtrzymanie świadczeń emerytalnych, rentowych, e, wsparcie tych, którzy do tej pory korzystali z tych świadczeń, w związku z czym tutaj tego niepokoju nie ma. Z drugiej strony warto wspomnieć, że w roku ubiegłym podjęliśmy ustawę o obronności ojczyzny, tą, którą przygotowywał pan premier Jarosław Kaczyński i Sejm ją przegłosował. To proszę zwrócić uwagę na to, że w Komisji Obrony, która miała procedować również i zmiany dotyczące usytuowania pieniędzy na obronność w innym układzie budżetowym, to ze strony opozycji zgody na to nie było. I to jest pewien mankament i kłopot, gdyż ścieżka związana z finansowaniem obronności miała być tak jakby równoległą do budżetu, który pokrywa świadczenia socjalne, świadczenia budżetowe, świadczenia wszystkich innych obszarów życia społecznego, gospodarczego, ekonomicznego kraju.
Mhm.
Po to miał powstać fundusz obronny i na razie no, tutaj nie ma kompromisu ze strony opozycji.
Mhm.
Oni oporują wobec tego rozwiązania. Zatem to jest zadanie do wykonania. A również prośba do opozycji, żeby w dobrze rozumianej odpowiedzialności za bezpieczeństwo Polski wreszcie porozumieli się z nami w tej sprawie.
Mhm. To ja może zmienię trochę temat, bo ten rok, który podsumowujemy, także dwa tysiące dwudziesty drugi, to dla pana posła rok aktywności. Myśmy się spotkali w grudniu na takiej debacie My nie chcemy stąd wyjeżdżać. Chodziło o to, by młodzież podyskutowała o tym, co ich stąd wyciąga, a co mogłoby ich tu zatrzymać. Jakie wnioski z tej debaty? I wiem, że jakieś nowe projekty się szykują na ten rok.
Pierwsza rzecz to ja, panie redaktorze, w związku z tym, że pan jest dojrzałym mężczyzną, ale w stosunku do mnie bardzo młodym jeszcze, to bardzo dziękuję, że pan dostrzega te działania, które podejmuje jako poseł, jako socjolog, psycholog społeczny, przyglądając się przede wszystkim młodemu pokoleniu Lubuszan, bo to oni po mnie przyjdą, będą zarządzali tym regionem, będą wchodzić do ław parlamentów i warto ich do tego przygotowywać. Debaty erasmusowskie to jest również uwrażliwienie ich na atuty i e, słabości naszego regionu, po to, żeby dać im również umiejętność prezentowania naszego regionu wszędzie, gdzie pojadą, żeby mieli też i pewien repertuar argumentów mówiących: jestem z ziemi lubuskiej, jestem z niej dumny, bo.
Natomiast w momencie, kiedy dostrzegają jej mankamenty, to również mają umiejętność rekomendowania zmian. I to był ten proces debat erasmusowskich, który będzie kontynuowany w najbliższych latach poprzez kontynuację programu Erasmus. Chciałbym Państwu powiedzieć, że w całej Polsce zostało to odnotowane, ta debata, jako bardzo sensowna i rzeczowa i inne regiony Polski chcą pójść naszym śladem. Ale proszę pozwolić powiedzieć również o nowym programie adresowanym do młodego pokolenia Polaków. To jest Fundusz Młodzieżowy, który w roku ubiegłym został uchwalony, obudżetowany w wielkości dwudziestu milionów złotych. I teraz ziemia lubuska i młodzi Lubuszanie, opiekunowie samorządów szkolnych, młodzieżowych rad, organizacji młodzieżowych, e, niech szturmują, że tak powiem, internet i przyglądają się e, pojawiającym się informacjom dotyczącym grantów, które są adresowane do tych podmiotów, które wymieniłem. To są granty między trzy, pięć a dziesięć tysięcy złotych na wasze pomysły, Lubuszanie, młodzi Lubuszanie, czyli ci między trzynastym a dwudziestym piątym rokiem życia. Jeśli macie również grupę inicjatywną, która ma jakąś ideę fix, jakiś pomysł, jakąś fantazję zrobienia czegoś u siebie w mieście, na wsi, na dzielnicy, proszę bardzo, aplikujcie. Wnioski dostępne niebawem na stronach internetowych Lokalnej Grupy Rybackiej Obra Warta i Stowarzyszenia Matecznik Pomocniczości i Dobroci. Ale
A te pieniądze na co będzie można uzyskać?
tak, oczywiście, że tak. No jeśli młodzi sobie wymyślą, że będą chcieli w swojej wiosce y, zrobić jakieś boisko do badmintona, wydaje się błaha sprawa, ale ona też będzie wymagała jakichś środków, no to mogą te środki na to pozyskać.
Mhm. Jakiś przykład. Mhm.
Jeśli będą chcieli robić coś jeszcze innego, na przykład wielotygodniowy czy paromiesięczny projekt wsparcia swoich rówieśników a, o innych możliwościach ruchowych, słuchowych, no z jakimiś e, niedoskonałościami, to proszę bardzo, może być taki projekt. Jeśli będziecie chcieli robić coś w zakresie ekologii, patriotyzmu, no jeśli macie pomysł, zostanie on sensownie uargumentowany, jest szansa na to, że środki na to dostaniecie, pod warunkiem, <laughs> że się z tego uczciwie i dobrze rozliczycie. Bo to, to nie jest tak, że mamy rozsypywać pieniądze i potem zapomnij.
Mhm.
No, dostajesz pieniądze, jesteś za nie odpowiedzialny i odpowiedzialny za dzieło, które sobie wymyśliłeś.
Mhm. Czyli rządowe środki dystrybuowane przez lokalne organizacje.
Tak, tak, to jest organizacja regrantingowa tak zwana.
Mhm.
Matecznik jest w Pomocniczości Dobroci, jest organizacją parasolową, która szczodrze te pieniądze rozda młodzieży lubuskiej.
Czyli młodzi zielonogórzanie także mogą jakiś projekcik przygotować.
Zdecydowanie tak.
Dobrze, czas naszej audycji się kończy. Bardzo dziękuję za spotkanie. No i pewnie będziemy mogli okaz- przy okazji podsumowania tego projektu także się spotkać, ale nie tylko, bo myślę, że ten rok Politycznie będzie gorący. Dziękuję za rozmowę.
I ja, panie redaktorze, na koniec ostatnie zdanie, bo państwo pewno tego nie widzicie, my się uśmiechamy tu w, w redakcji do siebie i takich uśmiechów życzliwych, szczerych życzmy sobie wzajemnie i dzielmy się tymi uśmiechami w każdym dniu nowego roku.
Poseł Jacek Kurzępa był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Brodzik, do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.